Smakuje wspaniale, no kurczę, nie będę ukrywał, bo e, było trochę nerwów przed tym spotkaniem, naprawdę e, intensywnie się do tego meczu przygotowywaliśmy. E, no i e, udało nam się, e, tak jak wspomniałaś, nie opuszczało nas e, nieszczęście w tym roku, gdzieś tam e, e, wszystko zaczęło iść dobrze, e, zaczęły się pojawiać kontuzje, e, nie jeździliśmy w pełnym składzie, zaczęliśmy tracić mecze e, i to gdzieś się zaczęło potem przekładać na kolejne spotkania.
Mhm.
E, no ale dzisiaj e, pojechaliśmy na, na swoim poziomie. E, ten ostatni bieg jeszcze mógłbym być trochę lepiej spasowany, bo czułem, że jeszcze to nie było to.
Z pięciu biegów jechałem cztery po polaniu, więc starałem się analizować jakby, gdzie było polane, gdzie jest troszkę bardziej zalany tor i przez to jakby cały czas e, obierałem może troszkę inną koncepcję, opierając na to, jak tor jest polany.
Mhm.
I no, błąd bardzo głupi i fatalny był w tym biegu, gdzie przywiozłem zerówkę. E, wydawało mi się, że środek i szeroka tak nie niosą, bo mi tam e, Knudsen podjechał.
Mhm.
Popatrzyłem, że Maksym jedzie przy, przy samej kredzie i całkiem go niesie. Parę razy mi tam też złapało tak przyczepność przy kredzie, więc... Ale no, nie trzeba było jechać tam przez cały wyścig. Może przez pierwsze okrążenie mogłem się tam uratować, ale trzeba było szerzej pędzić później. Tak samo jak w pierwszym swoim biegu jechałem, więc no, du, du, duży błąd.
Gdzieś tam wiadomo, jechaliśmy o trochę wyższe cele, e, ale tak jak wspomniałem, no, no gdzieś tam w połowie sezonu pojawiły się kontuzje e, i potraciliśmy trochę tych punktów, e, co nas wykluczyło z tych e, playoffów. E, a kibice z nami byli e, zawsze i e, wspierali nas na wszystkich spotkaniach, więc e, przede wszystkim chciałem im podziękować w imieniu całej drużyny za e, ten cały sezon.
Złość sportowa, bo, bo nie będę taić tego, że po prostu chcieliśmy wygrać to spotkanie i, a, i wygrać to spotkanie a, taką tą przewagą, która dałaby nam już ten komfort tego, że mamy, mamy utrzymaną Ekstraligę. No i teraz czekają nas kolejne mecze i w nich trzeba zrobić wszystko dlatego, żeby, żeby utrzymać Ekstraligę i my dlatego wszystko zrobimy, my zawodnicy. Tak zmieniłem motor na ostatnie dwa biegi i też zmieniłem zupełnie Znaczy nie zupełnie, ale trochę koncepcję setupu inne i to okazało, to okazało się dobre na, na ten tor, ale zbyt za późno.
Nie powiem, że był spokój jakiś szczególny, bo wiadomo, że każdemu mocno zależało na tym, aby dobrze pojechać i wygrać dzisiaj, także ze spokojem to <laughs> nie miało nic wspólnego. Natomiast no super, wszyscy pojechali, także bardzo się cieszymy.
<laughs> Yeah, I was only joking. Nah.
Rzeczywiście tu zwraca uwagę Australijczyk na to, że w ostatnim czasie no rzeczywiście nie wychodziło mu wszystko najlepiej, no ale tutaj dzisiaj wszystko było bardzo dobrze spasowane. Jason mówi, że oczywiście te nerwy się dzisiaj wkradały, no bo nikt nie chce jechać w tym utrzymaniu o P G E Ekstraligę, więc tutaj naprawdę wszystkie ręce na pokład o to, żeby dzisiaj to spotkanie wygrać i już być pewnym tego miejsca w P G E Ekstralidze.